Marko znajduje ogłoszenie o wynajmie dwóch bliźniaczych domów i, negocjując zniżkę z powodu koniecznych remontów, wprowadza się do jednego z nich razem z żoną i synem Konradem. Drugi dom pozostaje pusty przez jakiś czas, aż pewnej nocy Konrad widzi nowych sąsiadów przybywających, rodzinę Kacpra, Anny i ich córki Ksenii. Jednak dom obok wciąż jest w złym stanie, bez śladów prawdziwej przeprowadzki. Kiedy żona Marko próbuje poznać sąsiadów, zauważa, że w domu panuje bałagan. Nie ma w nim mebli, a Kacper i Anna unikają rozmowy. Tajemnica się pogłębia, gdy Marko zauważa absolutną ciszę dochodzącą z sąsiedniego domu, coś niezwykłego, biorąc pod uwagę, że mieszka tam dziecko. Aż pewnej nocy on i jego żona słyszą dziwny, hipnotyzujący śpiew dobiegający zza ściany, co wywołuje w nich niepokój. Początkowo Marko i jego żona śmieją się z dziwnego śpiewu, ale wkrótce zauważają coś niepokojącego. Dźwięk wydaje się pochodzić od więcej niż trzech osób, a ściana zaczyna się nagrzewać. Marko czuje nie tylko wibracje, ale prawdziwe ciepło. Wtedy nagle śpiew ustaje. Następnego dnia, wychodząc do pracy, Marko dostrzega dziewczynkę sąsiadów patrzącą na niego przez okno. Wygląda normalnie, ale nie odpowiada na jego gest powitania. Tej nocy śpiew się nie powtarza, ale dzieje się coś jeszcze bardziej przerażającego. Marko budzi się sparaliżowany i widzi trzy ciemne postacie o czerwonych oczach u stóp swojego łóżka. Mężczyznę, kobietę i dziecko. Gdy kobieca postać kieruje się do pokoju Konrada, a dziecięca zbliża się do jego żony, męska patrzy na Marko z nienawiścią. Stwór chwyta go za twarz i wymiotuje gorącą, cuchnącą substancją prosto do jego gardła. Marko krzyczy i budzi się, odkrywając, że to wszystko wyglądało jak koszmar, ale uczucie terroru pozostaje. W sobotę Marko w końcu spotyka swojego sąsiada Kacpra na zewnątrz. Mężczyzna wydaje się sympatyczny, ale tłumaczy, że często podróżuje, co wyjaśnia brak mebli. W trakcie rozmowy Kacper przedstawia swoją żonę Annę i córkę Ksenię. Aby lepiej się poznać, Marko zaprasza ich na kolację, na co chętnie się zgadzają. Przed pożegnaniem Kacper prosi o pożyczenie śrubokręta do naprawy klamki w drzwiach. Podczas kolacji Marko zauważa dziwne zachowania sąsiadów. Kacper, choć uprzejmy, wydaje się nie rozumieć żartów, odniesień kulturowych ani wiadomości, jakby dopiero uczył się o świecie. Ksenię, zamiast zabawy z Konradem, niezwykle interesuje technologia, szczególnie telefon komórkowy.
Anna również ma trudności w prowadzeniu naturalnych rozmów. Podczas posiłku troje gości jest z niezwykłym głodem, jakby od dawna nic nie jedli. Żegnając się, wszyscy obejmują Marko, jego żonę i Konrada w nienaturalnie długim i niezręcznym uścisku. Wkrótce potem z sąsiedniego domu zaczynają dobiegać dziwne dźwięki, kroki, przesuwanie mebli, upadające przedmioty, jakby ktoś intensywnie przeszukiwał wnętrze. Marko wychodzi na zewnątrz i patrzy na ciemny budynek, mając wrażenie, że coś tam jest. Myśli o wezwaniu policji, ale nagle hałas ustaje. Chwilę później Marko zamiera ze strachu, widząc Kacpra, Annę i Ksenię wracających ulicą. Twierdzą, że po kolacji wybrali się na spacer i właśnie wrócili. Kiedy Marko wspomina o hałasach, Kacper bez cienia niepokoju zaprasza go do obejrzenia wnętrza. Zaglądając do środka, Marko widzi, że wszystko jest nienaruszone, żadnych oznak wtargnięcia czy bałaganu. Więc co wywołało te dźwięki? Tej nocy Marko nie może zasnąć i obserwuje ulicę przez okno. W pewnym momencie ma dziwne wrażenie, że widzi ciemne, unoszące się cienie, które poruszają się po podwórzach i chodnikach w uporządkowany sposób. Próbuje wmówić sobie, że to tylko jego wyobraźnia. W środku nocy jego żona i Konrad budzą się z przerażającymi krzykami. Oboje mieli ten sam koszmar, widzieli te same trzy ciemne istoty o czerwonych oczach, które Marko spotkał podczas paraliżu sennego. Najgorsze jest to, że opisali wszystko ze szczegółami, łącznie z momentem, gdy jedna z postaci wymiotuje cuchnącą substancją do ust Marko, a tego nigdy nikomu nie opowiadał. Następnego ranka zauważają, że z domu zniknęły pewne przedmioty. Szczoteczka do zębów żony Marko, zabawka Konrada i, co najbardziej zastanawiające, śrubokręt, który Marko pożyczył Kacprowi. To sprawia, że zaczyna podejrzewać, że jego sąsiedzi mogą odprawiać jakiś rytuał. Zaintrygowany Marko postanawia zapytać właściciela domu o pochodzenie rodziny Kacpra i czy ich referencje zostały sprawdzone. Czekając na odpowiedź, spędza dzień, obserwując dom sąsiadów, udając, że grzebie przy samochodzie. Wtedy podchodzi do niego starszy sąsiad, pan Nowak, i zadaje nieoczekiwane pytanie. Ile osób mieszka w domu obok? Trzy, odpowiada Marko. Starzec marszczy brwi i mówi, tylko trzy? To muszą mieć wielu gości, bo widzę ludzi wchodzących i wychodzących z tego domu przez cały dzień, nawet w nocy. Rewelacja szokuje Marko. Nigdy wcześniej nie zauważył tej aktywności, ponieważ cały dzień spędza w pracy, ale teraz jego podejrzenia rosną. Ile osób naprawdę tam mieszka? W niedzielny wieczór Marko ponownie widzi sąsiadów wychodzących z domu, ubranych tak samo jak zawsze.
Udając swobodę, pozdrawia ich i pyta, dokąd się wybierają. Kacper odpowiada jedynie, że idą na spacer po okolicy. Podejrzewając coś, Marko prosi Konrada, by podążył za nimi na rowerze. Jeśli zajdą za daleko, wróć. Jeśli zauważysz, że wracają, biegnij przed nimi i krzycz. Trójka, kiedy dotrzesz do domu. Tymczasem Marko korzysta z faktu, że nadal ma klucz do bliźniaczego domu i postanawia na własną rękę zbadać dom Kacpra. Po wejściu zastaje jeszcze gorszy obraz niż wcześniej. Salon ma popękane i odpadające ściany. Przed zakurzoną telewizją stoi stara, poplamiona kanapa. W domu nie przeprowadzono żadnego remontu. Wręcz przeciwnie, wygląda na opuszczony. W kuchni unosi się obrzydliwy zapach. Drewniane szafki są zgniłe i przekrzywione. Nie ma normalnego jedzenia, tylko opakowania po błyskawicznych daniach porozrzucane po podłodze, niektóre już otwarte i wyschnięte, jakby były spożywane na sucho, tylko z przyprawą. Są też otwarte puszki z tuńczykiem i brudne talerze. Łazienka na parterze jest nieużywana, zablokowana gruzem i krzesłami. Idąc na górę, Marko czuje nasilający się zapach pleśni. Pokój Ksenii jest zamknięty, bez łóżka, a w powietrzu unosi się silna woń wilgoci. Pokój rzekomej pary kryje jednak coś jeszcze bardziej niepokojącego. Nie ma w nim żadnych mebli, tylko sterta brudnych szmat w kącie, służących za prowizoryczne posłanie. Na podłodze znajduje się kilka rzeczy. Stara książka w zielonej okładce z lat 60. oraz sterta pogniecionych ubrań. Jednak najbardziej przerażające odkrycie czeka na Marko przy ścianie dzielącej oba domy, dokładnie w miejscu, gdzie wcześniej odczuwał dziwne ciepło. Wyryto w tynku symbol, pentagram otoczony mniejszymi trójkątami, narysowany czymś ostrym. W górnej części rysunku wbito gwóźdź, na którym zawieszono mały woreczek. Ogarniający go strach sprawia, że Marko sięga po woreczek i zagląda do środka. Znajduje w nim zabawkę Konrada, szczoteczkę do zębów swojej żony oraz śrubokręt, który pożyczył Kacprowi. Wszystko, co zniknęło z jego domu, było tutaj. W tym momencie jest pewien, Kacper, Anna i Ksenia nie są zwykłymi ludźmi. Może to czarownicy, okultyści albo coś jeszcze gorszego. Będąc wewnątrz domu Kacpra, Marko zauważa, że dziwne symbole znajdują się nie tylko na ścianie, ale także na podłodze i suficie.
Całe pomieszczenie jakby lekko wibruje. Powietrze wypełnia nieznośny odór, a niski, irytujący dźwięk odbija się echem po pokoju. Nagle Marko czuje silne zawroty głowy i na kilka chwil traci przytomność. Kiedy się budzi, słyszy Konrada na zewnątrz, krzyczącego trójka raz za razem. To było umówione hasło ostrzegawcze, że sąsiedzi wracają. Zdesperowany Marko próbuje wyjść, ale gdy zbliża się do schodów, widzi, jak drzwi salonu zostają odblokowane. Bez innej opcji biegnie z powrotem na górę i chowa się w łazience pełnej starych mebli i śmieci. Kucając między gruzem, wstrzymuje oddech i słyszy, jak rodzina wchodzi w ciszy. Wchodzą prosto do sypialni pary. Wtedy Marko słyszy coś przerażającego. Cała trójka zaczyna rozmawiać, ale ich głosy nie brzmią jak ludzkie. Niektóre słowa są rozpoznawalne, lecz inne są niezrozumiałe, wypowiadane w gardłowym, zniekształconym tonie. Nagle wszystko cichnie. Chwilę później zaczynają ponury śpiew, podobny do tego, który Marko już wcześniej słyszał, ale tym razem jest on jeszcze intensywniejszy. Dźwięk przeszywa jego umysł, powodując pulsujący ból głowy. Musi się stamtąd wydostać. Z najwyższą ostrożnością Marko podnosi się i wymyka z łazienki. Zaglądając na korytarz, widzi coś przerażającego. Kacper, Anna i Ksenia stoją twarzą do ściany, z dłońmi przyłożonymi do pentagramu. Ale to nie jest najgorsze. Ich wygląd się zmienił. Teraz są identyczni jak te mroczne istoty o czerwonych oczach, które Marko i jego rodzina widzieli podczas epizodów paraliżu sennego. Wtedy telefon Marko wibruje. Tylko jedno powiadomienie, ale wystarczające, by spotęgować jego napięcie. Ostrożnie wyciąga urządzenie z kieszeni i próbuje wyłączyć wibrację, jednocześnie czytając wiadomość na ekranie. To od właściciela domu. Marko, o których lokatorach mówisz? Jeszcze nikomu nie wynająłem tego domu. Jest przecież pusty, prawda? Przez kręgosłup Marko przebiega lodowaty dreszcz, gdy uświadamia sobie, że Kacper, Anna i Ksenia przestali śpiewać. Teraz stoją zwróceni ku niemu w idealnej linii. Ojciec po jednej stronie, matka po drugiej, a dziewczynka po środku. Ich sylwetki są jeszcze bardziej zniekształcone, nieludzkie, a oczy jarzą się w ciemności. Nie ma już czasu na ostrożność. Przerażenie całkowicie pochłania Marko, rzuca się pędem na dół, przemyka przez salon, wypada na ulicę i biegnie do swojego domu, zatrzaskując drzwi za sobą. Dysząc ciężko i będąc w kompletnym szoku, jest w stanie tylko mamrotać raz za razem. Demon, demon.
Jego przerażona żona wpada do przedpokoju z kuchni i pyta, co się dzieje. Zrozpaczony Marko rozkazuje. Kobieto, bierz wszystko, co możesz, wrzucaj do samochodu. Wyjeżdżamy teraz. Konrad, schodź natychmiast. Musimy stąd wyjść. Nie rozumiejąc nagłości sytuacji, jego żona nawet nerwowo się śmieje i próbuje zapytać o powód pośpiechu. Ale Marko tylko nalega. Na miłość boską, po prostu zrób, o co proszę, to pilne, wyjaśnię po drodze. Podczas gdy pakują wszystko, Marko spogląda na drzwi. Najgorsze się dzieje, Kacper jest na zewnątrz, spokojnie idzie w stronę ich domu. Ale tym razem wygląda normalnie. Kacper puka do drzwi, nalegając, by z nim porozmawiać. Marko, ogarnięty paniką, krzyczy, żeby odszedł, nawet przeprasza za wtargnięcie do jego domu. Ale Kacper wciąż puka i spokojnym, lecz niepokojącym tonem mówi: Wszystko w porządku, Marko. Chcę tylko porozmawiać. Pozwól mi porozmawiać z tobą i twoją żoną. Po kilku minutach bez odpowiedzi Kacper rezygnuje i odchodzi, spokojnie idąc środkiem ulicy, a za nim podążają Anna i Ksenia. Marko widzi idealną okazję do ucieczki. Pogania żonę, by wszystko wrzuciła do samochodu, ale wtedy zauważa coś przerażającego. Gdzie jest Konrad? Dlaczego jeszcze nie zszedł? Jego żona odpowiada, że chłopiec pojechał na rowerze na przejażdżkę z wnukiem pana Nowaka zaraz po tym, jak krzyknął. Tamta trójka, przed domem. Panika powraca z pełną siłą. Marko natychmiast rozkazuje: dzwoń do niego teraz. A nie, lepiej tylko zapytaj, gdzie jest i każ mu czekać. Pojedziemy po niego samochodem. Wyjeżdżamy z tego domu. Nerwowość Marko udzieliła się jego żonie, która zaczęła desperacko dzwonić do Konrada, ale on nie odbierał. Zrozpaczony Marko chwycił co mógł i wybiegł na poszukiwania. Pobiegł do domu pana Nowaka i zapytał o syna. Pan Nowak spytał wnuka Filipa, który potwierdził, że Konrad był z Anną i Ksenią, tymi dziwnymi sąsiadkami. Zawołały go do siebie, a on poszedł, ale nigdy nie wrócił. Serce Marko zabiło mocniej. Zapadał zmrok, a on uświadomił sobie najgorsze. Konrad był z tymi istotami. Bez zastanowienia Marko pobiegł do domu, chwycił nóż i rozkazał żonie: zostań tutaj. Jeśli coś się stanie, dzwoń na policję. Ruszył prosto do domu Kacpra, waląc w drzwi z całej siły. Oddaj mi mojego syna. Natychmiast. Przez kilka minut walił w drzwi, grożąc, że je wyważy. Wtedy nagle drzwi się otworzyły.
Wyszedł Konrad. Ale coś było nie tak. Jego twarz była blada, a wyraz twarzy przestraszony. Jednak było w nim coś jeszcze dziwniejszego. Wyglądał na apatycznego, pozbawionego energii. Marko pociągnął go do domu, obejmując i pytając, czy ktoś zrobił mu krzywdę. Żona, przerażona, chciała zadzwonić na policję, ale zamiast tego pobiegła, by objąć syna. Wtedy Konrad słabym głosem wyszeptał tylko: chcę napić się wody. Matka Konrada pobiegła po wodę, podczas gdy chłopiec próbował opowiedzieć, co się stało, ale słowa z trudem opuszczały jego usta. Marko chciał tylko wiedzieć, czy wyrządzili synowi jakąś krzywdę. Konrad, wciąż wstrząśnięty, zdołał wyjaśnić. Tato, one zabrały mnie tam, skąd pochodzą. To miejsce wyglądało jak piekło. Mogą się tam dostać przez ten dom. Wrzuciły mnie tam, tato. I to było straszne. Wszystko było przerażające. Ponure. Najgorsze miejsce, jakie istnieje. Tam chcieli mnie skrzywdzić, ale udało mi się wrócić. Chłopiec kontynuował. Kacper powiedział, że nie ma sensu próbować uciekać. Piekło nas odnajdzie. Zabrali nasze rzeczy i naznaczyli nas czymś. Teraz piekło myśli, że jesteśmy nimi. Przyjdą nas zabrać, tato. Marko próbował to wszystko zrozumieć, gdy nagle z kuchni dobiegł krzyk, a zaraz potem dźwięk tłuczonego szkła. Pobiegł tam i zobaczył swoją żonę otoczoną przez mroczne istoty o czerwonych oczach. Dotykały jej, wąchały, analizowały. Z salonu dobiegł rozpaczliwy krzyk Konrada. Więcej stworzeń otaczało go. Było ich mnóstwo, wszędzie. Zdesperowany Marko wrzasnął. To nie my, to oni. Oni mieszkają w tym domu obok, zabierzcie ich. Cienie wydawały się zdezorientowane, jakby próbowały coś rozszyfrować. Wtedy Marko przypomniał sobie o obrzydliwej substancji, którą zwymiotował podczas paraliżu sennego. Może to zostawiło fałszywy znak, wprowadzając istoty w błąd. Nagle światła zgasły. Strach był nie do zniesienia. Nagle jedno z tych stworzeń przeniknęło przez ścianę do domu Kacpra. Chwilę później wróciło i wykonało jakiś znak w stronę pozostałych. Wszystkie potwory poszły za nim. Światła zapaliły się ponownie. Marko i jego rodzina usłyszeli krzyki Kacpra, Anny i Ksenii. Najpierw były ludzkie, potem stały się potworne, pełne bólu i rozpaczy. Aż w końcu wszystko ucichło. Żona Marko tylko się modliła. Konrad drżał, błagając, by zostawiono go w spokoju. Marko mocno go objął i zapewnił, to koniec. Następnego ranka Marko i jego żona postanowili sprawdzić dom obok. Przerażający sąsiedzi zniknęli bez śladu. W sypialni wszystko wyglądało tak jak wcześniej, łącznie z workiem wiszącym na gwoździu w ścianie.
Żona zapytała, a co było w tym worku? Marko odpowiedział, to tutaj znalazłem zabawkę Konrada, jego szczoteczkę do zębów i śrubokręt. Wyjąłem wszystko i schowałem do kieszeni. Myślę, że niechcący przerwałem rytuał Kacpra. Zrozumieli, że usuwając przedmioty, Marko nieświadomie pokrzyżował plany Kacpra. Bez zakończenia rytuału piekielne istoty znalazły prawdziwych uciekinierów i zabrały ich z powrotem. Później Konrad wyjaśnił, że Kacper, Anna i Ksenia byli zbiegami z piekła. Uciekli, by żyć wśród ludzi, a w obawie przed schwytaniem próbowali oszukać istoty, chcąc, by inna rodzina została zabrana na ich miejsce. To wyjaśniało dziwne dźwięki, symbole, śpiewy i wszystkie przerażające wydarzenia. Marko nigdy nie dowiedział się, czy to wszystko było prawdziwe, czy jedynie jakąś demoniczną iluzją. Ale ostatnie odkrycie przyprawiło go o dreszcze. Któregoś dnia, szukając w internecie, znalazł informację o książce w zielonej oprawie, którą znalazł w domu Kacpra. Była to książka opublikowana kilkadziesiąt lat temu, napisana przez nieżyjącego już autora. Nazwisko autorki? Anna Ksenia Kacper. Czy to stamtąd te istoty wzięły swoje imiona? Kim lub czym one naprawdę były? Marko nigdy się nie dowiedział. Po tamtym dniu on i jego rodzina wyprowadzili się i nigdy więcej nie wrócili do tego miasta.